Dzień dobry, kochani! Dzień Babci i Dzień Dziadka zbliża się wielkimi krokami, a my, nauczyciele wychowania przedszkolnego, próbujemy wyczarować jakieś szczególne przedstawienie właśnie dla naszych dziadków. Chcę Wam trochę w tym pomóc. Póki co wyczarowałam piosenkę pod tytułem Zaczarowani Dziadkowie. Znaleźć ją można wraz z opisem zabawy w najnowszym miesięczniku z materiałami na styczeń, a sama piosenka znajduje się na płycie Styczniowe Melodie oraz w streamingu i w mojej płytotece. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować krótki układ choreograficzny do piosenki, który możecie wykonać razem ze swoimi przedszkolakami podczas przedstawienia. Co nam będzie potrzebne? Do zaprezentowania piosenki potrzebne nam będą dwa rekwizyty. Po pierwsze, szarfa. Ja wykonałam ją ze słomki, z tasiemki, która jest przyszyta zszywaczem. Bardzo prosty sposób do tego, żeby zrobić rekwizyty dla całej grupy. Oprócz tego będą nam potrzebne instrumenty perkusyjne. Ja akurat mam tamburyn, ale Wy możecie wykorzystać dowolne instrumenty perkusyjne, które posiadacie w swoim przedszkolu. Dzielimy dzieci na dwie grupy. Na grupę wróżek, czyli dziewczynki, i one będą machać szarfami podczas zwrotek, oraz na grupę czarodziejów, czyli grupę chłopców, którzy będą grać na instrumentach perkusyjnych, kiedy usłyszą w piosence dźwięk tamburyna. Podczas refrenów będziemy wspólnie pokazywać, jak to wróżka zamieniła babcię z dziadkiem w małe dzieci. Czas zatem zaśpiewać piosenkę i poznać do niej pełny ruch. Zaczynamy!
Dziadku, dziadku, mam takie marzenie, by na chwilę stać się czarodziejem. I choć na jeden dzień w małego chłopca zmienić cię, i choć na jeden dzień w małego chłopca zmienić cię. A to co to? Skąd ta różdżka? Przyleciała do nas wróżka, usłyszała głos marzenia, babcię z dziadkiem w dzieci zmienia. A to co to? Skąd ta różdżka? Przyleciała Nas wróżka usłyszała głos marzenia, babcie z dziadkiem dzieci zmienia.
Babciu, babciu, miałam dziś sen miły, świętowałam twoje urodziny. Na torcie świeczek sześć, dziewczynką ze mną byłaś też. Na torcie świeczek sześć, dziewczynką ze mną byłaś też.
A to co to? Skąd ta różdżka? Przyleciała do nas wróżka, usłyszała głos marzenia, babcie z dziadkiem w dzieci zmienia. A to co to? Skąd ta różdżka? Przyleciała do nas wróżka, usłyszała głos marzenia, babcie z dziadkiem w dzieci zmienia.
Życzę Wam wspaniałego świętowania Dnia Babci i Dziadka i razem z piosenką naprawdę zaczarujcie swoich dziadków.